No, Honda szybsza niż wygląda. Wymiana rozrządu poprzez wymianę łańcucha dołem silnika prawą stroną, bez rozkuwania. Po zdjęciu, prawda, pokrywy zaworów. Zaraz Wam pokażę stary i nowy łańcuch. Teraz nadziugam stary i nowy łańcuszek. Wezmę tutaj. I już widać, ile jest nowy, krótszy. No, ta ostrość to. Dodatkowo, prawda, jak założymy zębatkę, gdy mamy zębatkę tak, czy tu trzeba zaraz, zaraz. Dobra, taki patent, stary łańcuch. I co, i stary łańcuch. Lata, no. Jest luźny. Zaraz to samo zrobię na nowym. No, teraz nowy i nowy to nawet nie drgnie. Nic a nic. Dobra. Jakby ktoś potrzebował TRX 300 dwuzaworowy, 110 ogniw, te numery, 200 łańcuch prawie. Dobra, jak ktoś by chciał wymienić sobie łańcuszek rozrządu w TRX-ie 300, to niekoniecznie musi rozbierać silnik tak jak ja, bo przeważnie przychodzi łańcuch rozkuty i wtedy zdejmujecie sobie tylko górę, rozkuwacie stary, zakuwacie kawałek nowego do starego i jedziecie góra-dół. Natomiast ja i tak tutaj zaglądam do sprzęgła, więc można i w ten sposób. Wtedy normalnie sobie wyciągacie go tutaj dołem. Jeśli chodzi o znaki, to tu jest taka kropka. Ona ma być u góry, a wałki mają wtedy być Do dołu. I te tutaj macie jeszcze takie te dwa znaki. Muszą się zgrywać z płaszczyzną, prawda, głowicy. Dodatkowo jeśli chodzi o ustawienie wału, to wał musi być w tak zwanym górnym martwym polu tłok. I tam jest taki znaczek, taka strzałka. I ta strzałka musi być na T. Na T. I wtedy jest tłok u góry. Wtedy macie tłoka u góry, łańcuszek rozrządu 110 ogniw. 110 ogniw i jakby ktoś na przykład chciał tutaj odkręcać sprzęgło odśrodkowe, to tutaj mamy, prawda, lewy gwint. Czyli w lewo dokręcamy, w prawo odkręcamy. Wszędzie indziej jest normalnie. Tu też warto zajrzeć do sitka oleju. Tu jest, prawda, stąd bierze tutaj pompa oleju, zasysa olej z miski, prawda, z dołu silnika i tu jest taki filterek. Może go pokażę. O, tu jest takie właśnie sitko. Warto tam od czasu do czasu zajrzeć, wyczyścić. No sama pompa jest to taka malutka, ale bardzo wydajna. Tak jak mówię, sprzęgło odśrodkowe i sprzęgło takie dosyć klasyczne, cierne, mokre. To też jest mokre. Z łożyskiem jednokierunkowym. W jedną stronę wam się będzie kręcić, w drugą będzie się wam blokować z całym dzwonem. Także tak jakby ktoś chciał rozrząd sobie ustawić, wymienić, to mówię, to u góry te dwa znaki pokrywać się muszą z głowicą, wałkami wtedy do dołu i wał na oznakowanie T. Po tej stronie nie ma żadnych znaków, także możecie sobie sami zrobić. Żeby nie latać naokoło, to cały czas będziecie mieli, prawda, podgląd. Tak, tam skrzynia tak chodzi. A dodatkowo za chwilę wam już dorzucę do filmiku, jak wyglądał stary, a jak wyglądał nowy rozrząd. Oczywiście mam nadzieję, że każdy wie, że jak się wymienia, prawda, łańcuszek, to trzeba tutaj napinacz odkręcić. Macie tu śrubkę, wsadzacie, macie płaski, mały śrubokręt, skręcacie go, wykręcacie tutaj dwie śrubki, wyciągacie. Wtedy ten ślizg No ten ślizg się luzuje i macie luźno. Zobaczcie, teraz on się nawet ten łańcuch nie ruszy. Stary można było bez problemu do góry podnieść. Ten jest sztywniutko. Napinacz dobrze trzyma. Myślę, że to polata teraz dosyć dłuższy czas.
Thousand dollars I go spend for your head. Talk on the once, I don't care what they said, 'cause your matter. Now him I want to carry for my head every night. Now you I want to carry to my bed, oh no no. Don't tell me no no no. You could be my partner, never ride it solo no. And we can do I'm low key, no need to body oh. I'm feeling what you're doing, no, I could be carry go, carry go. Ule, your body never can see. Ule, open now, make I see. Ule, now you where they got fancy. They do me, I keep parking, oh no no no.